Should be no alligator eye.
Okej, poznaliśmy tutaj e, nowe osoby.
Hello.
Say.
Okej, więc mamy tutaj e, śmieszny czas. You know some Polish words, I, I heard.
I do, yes, uh, dzień dobry.
Dzień dobry, this is very, very nice.
Yes.
Also,
Uh, it's also good to say goodbye, which is uh, do widzenia, and then the most important thing you have to know is, is kurwa normal. Do you have to put that?
that's crazy, that's crazy. Oh, she's so, so funny, like we have very good time here.
So sweet.
Exactly, from Wales.
No co no? It's eggs, eggs, eggs with bacon and tea.
Oh.
Can I keep it?
My friends.
Uh, no, no.
Ah.
Double it, double it and give it to another person.
I'm like, I'm obsessed with him.
<laughs>
Oh yeah, sorry about that.
Very nice. Welsh corgi, yes?
Yes.
You can spider.
One poor woman.
Oh, it's, it's super rare. You can hardly get it.
Poznaliśmy tutaj koleżankę z, z Bośni. Bośnia jest?
Bosnia, yep, yep.
Z Bośni, ale mieszka w Stanach. You get from us from TikTok, yes? You, you said...
TikTok, yep, yep.
Yes, so, so that's it.
Uh, zdravo. <laughs> Yeah, hi, yeah, yeah.
O, zdravo, to jest like hello, yes? Oh, it's...
See, it's the same. <laughs>
Yes. Więc pozna... Widzowie, nie wiem, czy wiecie, ale jedziemy właśnie znaleźć aligatory. I to jest nasza trzecia próba.
To jest trze trzecie podejście.
Ale naprawdę, czekaj.
Ale mamy łota.
Two gallons? Ale serio, to jest nasze trzecie podejście i jedziemy z Johnem, Johnnym Winą.
John rozpędzony.
I musimy znaleźć chociaż jednego aligatora, bo jak nie, to mnie strzeli, nie? Hello. Dobra, jesteśmy absolutnie pośrodku niczego. Wierzcie bądź nie, ale jak popatrzycie w górę, to widać drogę mleczną. Jest tu w ogóle jakiś teren. Mega creepy tu jest w ogóle, serio. Gdzie, gdzie nie wolno wchodzić w sumie po, po zachodzie słońca. Ale z racji, że przyjechaliśmy zobaczyć aligatory, to... to...
Czaj to.
Co jest? Wojtek coś znalazł. Ej, co to jest za pajęczyna? Pokaż to do filmu.
O gościu.
Co to jest?
Nie wiem, ale widzę nogę.
Ale zajebista jest ta pajęczyna.
Ja też to muszę czekać nagrać.
Mega decent. Plus tax oczywiście.
Plus tak. Ja widzę, gdzie ten spider siedzi, ale go stary wyciągnąć stąd. I cholery. Mm.
Gdzie to? Normalnie świetliki tutaj są. Yeah! Ale co ty gadasz? Czekaj, poświecimy na niego, jak on wygląda. Ej, normalnie go nie ma, jak jest światło. Tu jest. O, o, o. Tak wygląda najprawdziwszy świetlik i patrzcie, zgasimy, zgasimy światło i on zacznie sobie prykać. Świetliście. Świetl! Ej, świetlik, świetl!
Kurwa, odleciał. Ej, ale bez kitu, bo co chwilę coś tak światłem mignie, stary. Miazga. Dobra, jesteśmy już tutaj w tym Hanover Canal Access i jest tak zajebiście ciemno. Przysięgam wam.
Koniec świata.
Ale nie, naprawdę nie byłem nigdy chyba w tak ciemnym miejscu, bo widać drogę mleczną normalnie. Zapasy zapnę, czekaj.
No.
I to też jest takie drobne moje spełnienie. Kurwa. Wojtkowi opowiadałem, że to jest takie drobne moje spełnienie marzeń, bo ja w dzieciństwie byłem mega zajarany astronomią. O, i tu są nasi towarzysze. Johnny Venom is going to find some gators with us, so let's fucking go. Jesteśmy na miejscu, szukamy. What's in the water?
There's people.
Oh my fucking god, widziałeś to? Holy shit.
Co, były?
Kurwa nie, ziom. Tak, tak, wiem, nic na tym nagraniu nie widać. Teraz wrzucam wam nagrania z telefonu, który łapie nieco więcej światła. I co tak naprawdę się dzieje? Jest to zjawisko bioluminescencji, czyli precyzyjnie opowiem wam o tym Google, ponieważ ja nie do końca wiem, jak to wytłumaczyć. We got some small fucker here.
How do you think he tastes?
I think like banana. <laughs> With bit of protein. Okay, let's go.
So pretty.
So what is this once again?
Ringneck snake.
Niestety martwa sztuka.
Yeah, rear fang venom.
Okay.
So it's like a larva of Scarabaeidae beetle.
Grab.
Definitely, but it's it, see? It's going upside down.
It's going, yes, upside down. <laughs>
Whoa! Man!
Let's feed it to something.
Also, little fucker. We're going to get some big fuckers today.
Przemek.
That's only two words I, I know today.
Big fucker, little.
Big fucker. Próbuję łapać ręką, tak mi się przynajmniej wydaje.
That's a pipefish right there.
That's what I thought.
Oh, really?
Yeah, it looked funky.
I taką <laughs> śmieszną rybę w ogóle.
Oh, there's a bigger one.
Oh, that's a
It was
Close enough.
He had a chance to grab it.
close car, close car.
Close.
That.
Co mówisz, że masz? Tak naprawdę co masz? <laughs> Oczekiwania kontra rzeczywistość. The, the, on the top of the tree.
It's a osprey. It's a bird.
It's a bird of prey.
Fucking bird.
Nice.
I.
A proszę, jaki piękny.
Śmieszny ziomeczek.
To jest jakaś izopoda, nie?
Tak, znaczy nie wiem, to wygląda w ogóle mi na skorupiaka.
Śmieszna opcja.
Our other group that
And what are those?
Officer, I got one question for you. What are those?
Oh god.
What are those? That's nice.
So cool.
She has a very huge... Uh...
Thank, like, um, claws. Nice.
Very nice.
Portion crab.
Double it and give it to another person, okay?
You want this one?
Alright, make the kid who's scared of spiders hold it.
Can you identify it? Fuck you guys.
Wojtek, eat this. Wojtek, eat this.
Like it's it's definitely some.
Definitely a spider.
<laughs>
I think it's I think it's Associated with alligators, I think.
I know what I'm talking spider.
To be honest, it's just my opinion, so don't take it personally.
So definitely or orb weaver, but what species exactly I have no idea, but it's beautiful.
Hey.
Look at that web.
She's eating his knuckle.
That web is insane.
I think it's like O B T tarantula, in my opinion. <laughs> I'm an expert, so trust me. Tutaj ziomal się boi pająków. Oh, go, it's going to your neck. Oh shit.
No, it's not gonna go to your head.
And we're making love.
We're making love.
You're alright. Look at me, don't.
Oh shit, where it came?
<laughs> Where did it
Oh, I think it, it's in your ear. Holy shit, give it light some.
Please stop, please stop, please stop joking. Where is it?
It's on your back.
It's on your back.
Okay.
Your left side.
You want it off now?
I, I want it in my hand, but I, I...
Okay.
Fire ants.
Mhm.
So it really burns when they bite you.
Yes, yes, yes.
Yeah, not fun. I've been covered in them and it sucks. Og.
Tutaj mróweczki dobrały się do żaby. No robimy poszukiwania póki co przy brzegu, ale no aligatorów jak nie było, tak nie ma. They said there are gators here, you know, in Florida.
It is. It's cool to see the water, but It's real.
It's like legend.
So these are alligator pits.
Some A I generated photos.
Nope, these are real.
It's Fake. They, ziomale mówią, że to podobno tu jest, ale ja nie wierzę. I don't believe you. Talking shit about Polish. I see alligator and I'm demolished. Oh.
Demolished?
Yes, that's like freestyle.
No, he just takes drugs.
Oh. I'm not taking drugs. I just want to
Hit rocks.
<laughs> Hit the rocks. <laughs> Ej, jest dosłownie północ tutaj i chodzimy po jakimś wypizdowie obok.
Serio?
Obok stary oceanu, a jesteśmy, a mamy miejsce w Orlando, więc jakieś, no ponad sto kilometrów stąd.
No. Ale jesteśmy Przy oceanie.
Tak, zaraz przy oceanie, ale jest mega śmiesznie.
Normalnie się szukamy robali.
Hola.
I'm just recording for documentary to my Polish television.
Oh, very good.
Polish television.
Yes, yes, Polish television. Country roads, take me home to the place I belong, West Virginia. Dobra, idziemy na totalnym jakimś takim odludziu teraz i jest mega klimat, wy tego nie zobaczycie, ale no są gwiazdy naprawdę na całym niebie. Eee, I idziemy, to jest podobno miejscowa, gdzie muszą już być, więc jesteśmy turbo zdeterminowani. W sensie, to czy znajdziemy teraz aligatory, stary, to...
To jest żyć albo nie żyć.
Być albo nie być, serio. W sensie, na początku się śmialiśmy, ale teraz...
Jakby były, to już byśmy dawno je znaleźli.
Ale to jest turbo pizdą, na które sami z Wojtkiem byśmy na pewno się nie wybrali, bo ja bym był obsrany tu w ogóle wejść, się zbliżyć, ale jesteśmy ekipą, więc jesteśmy trochę hardzi. Normal Florida, no alligators. <laughs> That's, that's what I thought.
Fine today?
Ale kurwa katar.
That's it, that's it. I think we should go to Poland. There may be some alligators. <laughs> Like, I think closer you get to Poland, chances are getting like bigger and bigger. Oh. Mega dużo krabów sobie tu śmiga. Mega malutkich. O, Johnny złapał jednego. This has, it's funny, like he has one big, one, one, one big and one uh, very small, like it's, I don't know what's it's called in Yes?
Fiddler. Fiddler. Yep, fiddler crab.
No bardzo ładny, taki safirowy. And the, those holes are made by them or it's Yes, so crabs.
fiddler crab?
Tu mamy samczora.
Male.
Females are right here. Yes, I, I believe. Mating <laughs> real life.
Male, female.
Okay.
Actually, that's a male.
Ale śmiga tu bardzo, bardzo wiele takich właśnie stworów.
Muszę sobie zrobić.
Ale mega stary, to jest, to jest egzotyka jeszcze. Oh my god.
Aha.
Ziomal jest niemożliwy, nie? W ogóle. Na takim luzie. Oh.
Oh, it's pinching.
Oh shit.
It's pinching. And it's... Ah.
Johnny Venom Fearless. That's crazy. And it's, it has like beautiful blue, blue colors, Yes?
crab. Yeah, it's like beautiful.
Amazing.
Awesome. Yo!
Ziomal jest niesamowity w ogóle, nie? Na pełnym luzie go złapał.
Yeah.
Yeah.
Get off me!
Oh my god!
Holy crap!
It will pinch you.
Careful, he'll pinch hard.
Be careful with those punches.
Is that a blue crab?
Yeah.
Yeah.
Sweet, I'm not completely incompetent.
Kawał byka.
I kind of know animals.
Ooh, you can almost get me back there.
Do it for your fans.
Like, like those pinchers are huge.
If I knew how fast release.
it doesn't, The pressure's not that bad.
Yeah, but just...
he's saying that for content.
Johnny, stop talking.
<laughs> It's not that bad.
It is very bad.
It is very bad.
It will hurt so bad.
Stop, my boy.
I kind of want to find out.
Okej, jest pierwsza w nocy. My jesteśmy w totalnym pustkowiu, ale serio, jakby nie ma tu nic. I szukamy dalej aligatorów z całą taką ekipką y, ludzi z Animalconu. I no śmieszny, śmieszny klimat. Dużo różnych stworów spotkaliśmy, ale no single alligator. Mega szalony wypad. Idziemy teraz wzdłuż takiej rzeki, tu jest po lewo. I szukamy. Mega fajny klimat.
Oh, like this, because you're huge.
You're, you're, you're too big.
So man, Johnny Ritchie, top G of the United States.
I'm from Hungary.
Oh, but you live in States?
Yeah, I was uh, born here, raised in Hungary.
Egy hideg sor, you know what does it mean?
What is it?
Egy hideg sor is like, I would like one small beer in Hungarian. My Egy hideg sor.
Say it again? Egy sör.
Egy hideg sor.
Sör. Sör is beer.
It's like One, one small beer.
Yeah.
My, My grandparents <laughs> teach me that.
Egy sör. Yeah.
Only since I know
Egy sör. Egy sör is one beer.
Yes, yes.
Yeah. Yeah.
Nice, nice to meet you. You are into like uh,
Yeah. snakes, crocodiles, everything. I, I had a T V show called Swamp Brothers on Discovery Channel.
everything. oh. On Discovery?
Yeah.
That's crazy.
I was on Animal Planet in Poland.
Oh, for real?
Yeah. Yeah, I filmed for years uh, for T V shows and everything, and then I left that and just did my own thing.
That's the best, I think.
Yeah. Yeah. Nice to meet you.
Definitely, if you go to Hungarian Texas, we gonna go.
you, uh, Um, Yeah, <laughs> Egy shirt.
Egy hideg sor. Okay.
Okay, have a good one.
You too.
It was nice
Nice to meet you.
We're gonna go to.
Safe travel.
Thank you so much.
I like that scorpion tattoo.
Oh, thank you.
Yeah.
Thank you.
I've always wanted one.
No problem. Next time, more.
Yeah, Sure.
now I know.
All right.
We're gonna get some big fuckers here. Pięcioletni. This is what species?
Orinoco crocodile.
Okay.
Yeah, and that's
Uh, they come from Venezuela, and that, that, that area.
You know, Too much about.
I'm a she, uh, she has beautiful eyes.
Oh, very much.
Like for real, Like emeralds.
yeah. Yes.
Wojtek wrzucił tutaj dziesięć dolców donacji i bierze sobie na łapę jaszczurę. Zrobię ci foty, dawaj.
Tak? Dobra.
Tak.
Okay.
What are you speaking?
Um, we're speaking Polish.
Polish. Okay.
Yeah.
Poland, yes, Europe.
Polish, Okay.
From Poland.
Okej, więc Wojtek bierze tę gadzinę.
So, there you go. And then I just got to do one thing.
Sure.
So I have to, I just have to.
Największy urost, tak jak trzy takie stoły, czajcie? W sensie, no to jest dłuższe niż to całe stanowisko.
Yeah.
It's longer than this.
Uh, probably
over here.
Yes, that's crazy, that's crazy.
Okay,
She's pretty. It's uh, he or she?
It's a she.
Oh.
Oh, excuse me, he.
He?
And his name is Zap.
Zap.
For Led Zeppelin.
Also, he has a name.
But his eyes is like, in, also in camera, look.
Like, do all your crack, do, do all these crocs you have all have uh, have names?
Crazy.
Yeah, all the all the animal ambassadors do, absolutely.
Oh, Marcinek, kurwa,
It's just better to.
Okay, so we are here with Richard from uh, Tarantula Collective, and yesterday we had a panel uh, with, together, and you asked us about our biggest success, and I would love to hear about your biggest personal like breeding success or like Your biggest success, you think?
together.
Yeah, uh, well, my biggest, I've not been successful breeding yet. I've only been able to breed some black widow spiders, and they pretty much bred themselves.
Mm-hmm.
<laughs> So far, all of my tarantulas have eaten their egg sacs or they've laid infertile, but yeah, but my biggest success actually is more to do with the photographing and photography, like the photography and videography of tarantulas.
Get this.
Like I was able to open up a studio and
Yes, yes. We, we already, you, he, he already showed us like his studio and it's like wild, like for real. I, I wasn't expecting that. Uh, yes, definitely.
Yeah, it's mind-blowing.
Also, what you know about Poland? Like some Polish words or something? You know <laughs> anything?
Any traditions?
I don't, I, uh, pierogies.
No, pierogi, yeah.
Pierogi, yes.
Yeah, I eat those a lot.
True, true Polish man, true Polish man, pierogi.
<laughs>
Pierogi.
Okay. Okay, and then how, how did you enjoy like the AnimalCon?
I liked it a lot. I've had a good time. It was awesome meeting you guys. Like, I didn't even know who you all were, to be honest.
Also.
And because you're in a different country, you speak a different
Definitely, definitely different,
Absolutely natural.
language.
different channels.
But I, now that I met you, I've been able to watch your content, and I think it's really exciting.
Awesome.
And I,
And we're waiting for, for A I.
yeah.
Yeah, and we're waiting for A I.
<laughs> So then we can understand each other's videos.
Yes.
It'll be great.
Exactly.
Or at least I can understand yours. <laughs>
That, that would be love, great. Thank you so much.
Yeah. Yeah, it was awesome meeting you.
Dobra, moi drodzy, opuściliśmy właśnie AnimalCon. Mega fajnie, mega tak, no miło było dzisiaj, no.
Miło było, bardzo miło.
Bardzo miło.
Pożegnaliśmy się.
Pożegnaliśmy się, zrobiliśmy, po-, pogadaliśmy chwilkę z Brianem, zrobiliśmy takiego krótkiego live'a na Instagramie też, w sensie, no mega, mega luźny ziomal. Bardzo, bardzo szkoda, że tak się gdzieś to tam aktualnie u niego potoczyło, ale, ale nie traci w ogóle z-, zajawy do życia.
Ale jesteśmy w... No.
Ziomal jest tak w ogóle jakby na Polskę, na plus. Wiesz o co chodzi?
Tak, tak.
Tak dobrze, ale naprawdę tak.
Mówił, że wyszło, na, wyszło mu, że jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu i osiem dziesiątych procent Polakiem i w dwóch dziesiątych procenta jakaś South Sahara, coś <laughs> w ogóle z Afryki.
No. I jakaś... Tak.
To jest niesamowite.
Ale niesamowity gość, w sensie mega fajnie słyszeć takie, wiesz, ciepłe słowo o Polsce, stary.
Tak, nie, gość jest prze, prze, przefajny jest.
Nie no, legend, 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 legend!
Legend, legend.
<laughs> Nie, serio, fajnie, idziemy do fury, no i jedziemy teraz do, na przylądek Canaveral zobaczyć yy, rakiety.
Tak jest. Rakiety. Ale to tylko na biegu rakietowym, czyli na R C.
Mm, to tylko na biegu rakietowym, dokładnie.
Lost on islands, driven in boat cars. Just bring
Dobra, oficjalnie Wojtek. Co robisz teraz? Dobra, jesteśmy już w Miami. Droga przebiegła bardzo fajnie, bardzo przyjemnie, chociaż przez chwilę mieliśmy taką ulewną pogodę. Ale jesteśmy na miejscu, mamy inny hotel niż wcześniej, w bardziej północnej części Miami Beach. Ale patrzcie na to.
Jak ta miejscowa jest, no, amerykańska. Wyobrażacie sobie? Tutaj macie, nie chcę być za głośno, bo już jest noc, ale patrzcie, idziecie sobie i sobie wbijacie normalnie do pokoju. Basenik już co prawda nie czynny, ale jutro na pewno z niego skorzystamy. Wzięliśmy sobie dwie doby jeszcze, jutro atakujemy Key West i e, później Loop Road, gdzie e, powinny być aligatory. No, tu nasza furka. Będziecie pytać, taką Toyotkę RAV cztery sobie wynajęliśmy fajną. Nie wiem, czy ją pokazywałem, pewnie tak, ale jeszcze ostatnie chwile jak ją mamy, bo oddajemy ją we wtorek rano. Przyleciał do Stanów, już jest przedostatni dzień i już nie ma pieniędzy na wodę. I bierze lód i go roztapia, <laughs> żeby mieć wodę, bo mu szkoda pieniędzy na wodę z automatu. Tak, i stwarzaj pozory, kurwa, że tego nie wziąłeś, żeby to roztopić.
Nie no, wziąłem, żeby roztopić, ale...
Co za... F B I open up! Kurwa, to jest dopiero sta... Stary, ja ci dam te dwa, dwa dolary na wodę, chcesz?
No ja chciałem... O, tak. Wziąłeś to? A potem się wypije wodę.
O tak, twoja stara.
Czuję się, jakbym grał w Warblade. Twoja hoe mówi mocniej, mocniej. Nigdy nie jest dobrze.
Wojtek. Tu dom Ernesta Hemingwaya. Wracamy sobie z Key West, byliśmy tam na dosłownie chwilkę, a teraz za cztery godziny będziemy na miejscu, gdzie podobno są aligatory.
Ale...
Ile w tym prawdy? Nie wiadomo.
Pewnie nie, nie dużo.
Nie, nie wiadomo. Każdy był?
Jo był na...
Klucz wschodu!
Y, klucz, klucz zachodu.
Zachodu! Judupia. Moi drodzy, teraz albo nigdy. Jechaliśmy tu z Key West cztery i pół godziny ponad. I jest to takie, że sobie nie wyobrażacie. No, na mapach nawet nie ma tej miejscówy. Jest w ogóle już zachód za chwilę. E, zatrzymaliśmy się wstępnie tutaj, żeby zobaczyć. Ty, kurwa, aligator! <laughs> Ja pierdolę! Jak chuj to jest aligator? No patrz, czy to, czy to nie jest aligator? Czy to jest jakiś syf? No patrz, czy to nie, nie płynie tam?
Przemek się podniecił, bo aligatora zobaczył.
No ale nie wiem, czy to jest aligator, czy jakiś syf płynie wzdłuż rzeki.
Just watch out for that rod.
Okay. <laughs> Jakiś ziomal nas bierze na łódkę, hello. I stop. To, co zrobiliśmy tutaj z Wojtkiem, było chyba jedną z najgłupszych, jak i najbardziej nieprzemyślanych rzeczy, jaką kiedykolwiek zrobiliśmy. Żebyście złapali kontekst sytuacji. Wyobraźcie sobie, że byliśmy na totalnym odludziu, podpływa do nas ziomal z łódką i mówi nam, że pokaże nam aligatory, jeśli wejdziemy na jego łódkę. Co zrobiliśmy? Zobaczcie sami. Nice to meet you, Przemek.
Hey, man.
Hey.
That's crazy, bro.
How's it going, man?
Wojtek.
Nice. Where you guys from?
Poland.
Poland, Europe, so like the
Oh, nice.
So it was long trip here, like seriously.
second co continent.
Cool. Yeah, we just, uh, on our way down here, we saw a big one laying over here on the bank.
That's crazy.
Seriously? Hey man.
We've been surrounded by gators all night.
That's crazy.
Wow.
Dobra, jakiś ziomal nas zabrał. What's your name?
Corey.
Corey.
Corey, Corey zabrał nas na łódkę i <laughs> powiedział, że jest jakiś mega duży byk. Więc jesteśmy. Ej, ale szansa jedna na
So, um, yeah, yeah.
Past here.
Dobra, mamy tutaj aligatora, ja pierdolę.
Faktycznie.
It's four feet, at least four feet, szwagier.
Słuchajcie, w ogóle jaka akcja tutaj, gość zabrał nas łódką randomowo i chciał, i pokazał nam aligator, chce pokazać nam aligatora, czajcie to?
<laughs> Ej, mega.
To jest...
Piękny, it's beautiful.
I teraz tak, żebyście widzieli, no jest w centrum kadru, jest trochę ciemno, a trochę za ciemno.
Ej, dobra, ale mamy to.
Ja pierdzielę, jest, no bez kitu.
Bro, like you saved our video.
You saved our lives.
Yeah, there he is.
<laughs> Oh!
Wow!
Coming for you.
Gotta move out. Hey, wskoczyłby mi do tego. Hold on, I gotta wyłączyć na chwilę.
Okay.
It's coming for us?
<laughs> Wow.
<laughs>
Yeah, usually whenever you get close, they get a little skittish and they hop in and get out of the way.
Yes? Okej, czyli ziomal uciekł. Ale to jest stary tak szalony.
Okay.
Okej, tutaj mamy w wodzie, główka wystaje jednego. Yes, yes, yes.
Jest. Mhm.
We can see it's moving. Tutaj mamy kolejnego ziomeczka w wodzie.
Dobra, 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 jest.
Mega zajawa. Ja ci dam w nagraniach coś, Wojciech.
Dobra, widzę, widzicie w centrum kadru teraz jest.
Mega, w centrum kadru. Yes, we, we can see it clearly.
Płynie, płynie.
But it's like small, so small one, yes, I think.
Yeah, that's a smaller one.
The, the biggest one you have ever seen was like how long?
Probably eleven foot.
That's crazy.
Ah, uh, eleven.
Is that like...
Okay, yeah.
There is Corey. He took us <laughs> for a boat trip, like randomly. Uh, thank you so much for showing us, like, you know, we traveled so <laughs> very
Yeah, seriously, you, you saved us a lot of time and a lot of pressure.
Yes.
Uh, it's all good.
Many people like make was making laugh about us that we came to Florida and we cannot find.
For seven days we couldn't find a single alligator.
You know, they, they, they told us, oh, we went to first park and show like ten of them.
Oh, dude, they're everywhere. I'm very
That's crazy.
Yeah, everyone is... O, jak to...
I dobra, właśnie tak z Wojtkiem gadamy o tym, że to była chyba najgłupsza rzecz, jaką zrobiliśmy. W sensie dosłownie, no patrzcie, jesteśmy w szczerym polu, ziomale podpływają do nas łódką i pytają, ej, yy, znaczy my pytamy, widzieliście aligatory?
Dosłownie najgłupsze.
Oni tak, tu są, dawajcie do nas na łódkę. My, dobra, totalnie stary, taki zajebisty scenariusz na horror. Ej, dobrze nie zażartował tak jak Johnny Venom.
Tak, tak.
Best regards, że, że chyba nas zabije w jakimś totalnie randomowym odludziu, więc mega G. Okay, dobra. Ziomale nam jeszcze polecili, żebyśmy się zatrzymali na takich właśnie mostkach i że tu podobno ich siedzi masę. Mamy lampę, więc powinno im być widać oczy, jeżeli tu siedzą. No i dobra, wracamy. Czuję się trochę wygrany, stary, nie? Z delikatną pomocą, okej, umówmy się.
Ale nadal dziki.
Nadal dziki, to jest to, co chcieliśmy zobaczyć. No stary, pojechać do Gatorlandu, zobaczyć, okej. Ale to, stary, to jest...
Teraz możemy jechać do Gatorlandu.
Uuu. No i jesteśmy w Warszawie, żywi.
Czuć, że jesteśmy w Warszawie.
Czuć, że jesteśmy w Warszawie. Czujesz to?
Mhm.
Nie no, Fajnie, że dotarliśmy sali.
Siano. Tak, nie, tam jest nawet napisane. Sos.
Sos.
Sos. A.
Dzięki za wyjazd.
Fajnie było. Powtórzymy to, nie wiem, pewnie nigdy.
Plus tax. A nie, było mega decent, mega dobre gówno.
Plus tak. <laughs> Mega dobry gówno.
Dobra.
Dobra.